Witam wszystkich. Kolejna przesyłka. Bardzo ładnie zapakowana, jak na Temu. Jakby z Allegro. A to jest mały przedmiot w sumie. Z pudełko. Ale jak zabezpieczona ta przesyłka chemiczna. Już pachnie świeżością. To jest pudełko i jeszcze jedno pudełko. Dopiero to jest właściwe pudełko. svbony. Czyli to jest technologia ta, teleskopowa. To jest taka kamerka do teleskopu. Ściereczka, chusteczka do wycierania. Makulatura. Ktoś tam nazywa to rozpałką do grilla. Czy to jest w języku polskim? Też czy się będę musiał się bawić. Po rosyjsku jest, po chińsku chyba. Po chińsku. Po francusku chyba też jest. Po niemiecku. Ale po polsku to raczej nie widzę. Trzeba będzie tłumaczyć sobie na tym. Telefonem się przetłumaczy. To jest taka kamerka do teleskopu. O, tu widać matrycę. Tutaj podłączamy specjalnym kablem, który jest w zestawie. Dość długi ten kabel. No, dość długi, żeby sięgnął tutaj komputera. USB. O, to razy dwa USB. To musi być jakieś zasilanie albo udostępnianie, nie wiem jeszcze. To jest zasilanie, to sobie podłączamy. Są jeszcze takie z gliderem kamery, są droższe, ale nie mam takiego montażu na teleskopie glidera. O, i taka kamerka podpinamy pod teleskop i możemy wyświetlać obraz gwiazd czy planet, bardziej może planet czy księżyca na komputerze. Oczywiście w dealerkę zapakowane, jak zwykle. Chusteczka. Do czyszczenia. A, zresztą nie będzie zapakowane. To brudzi.
Policja znajdzie takie torebki, to myśli, że biorę. <laughs> Dobra. Teraz czas na testy tego urządzenia. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.